Siemanko.
Siemaneczko, dzisiaj ciąg dalszy Ekstraklasy. Mamy po jednym zielonym i po jednym czerwonym. Te twoje? To te moje. Dobra. <clears throat> Otwieramy. Okay. Co my tu mamy? Strzeboński, Mosur, Gamboa, Jach, Rundić. A tu jest kawałek puzelka, zobacz. O Jesus Christ, Authentic Signature. Numer 115 ze 149.
Nasz drugi.
Drugi Authentic Signature. Nice. To jest level 1, a mamy level 3, czyli mamy lepszego niż ten.
Niż ja trafiłem?
Ty lepszego trafiłeś. Tutaj mamy wybór kibiców.
To dobrze, że ja.
To jest wybór kibiców. Silva i Krecik.
Najlepsze, co ja mam, to 1 z 70.
Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Sobol, Knap, Żukowski, Hajrizi, Chodyna, Dalmau, Kłódka,
O, poczekaj, Road to Hero. I tutaj co mamy?
Jägermeister.
One of 70. Kłódka i wybór kibiców. <clears throat> Dobra. Otwieramy dalej.
Co masz na końcu?
Jeszcze nie wiem. <clears throat> Będę po kolei.
Autograf?
Cielmęcki, Rosa, Kust, Kaliskaner, patrz, Road to Hero, Ishak. Road to Hero Ishak. Tutaj mamy ten taki ładny, błyszczący Najemski. Ok.
Ja nic fajnego nie mam.
<clears throat> Dawaj. Co mamy ciekawego u ciebie? No czemu nie czytasz? Knap.
Nic fajnego nie mam.
A już sprawdziłeś? O, żeż ty. Mammadow.
Silva. Jasper.
Jasper.
Jasper. O, gdzieś też masz takiego ładnego błyszczącego. Gerbowski.
Nic fajnego nie miałem.
I wybór kibiców Nuno. Bo nie, Nuno chyba. Okej. To by było na tyle na dziś.
Autograf był fajny.
Autograf. Oh yeah. <clears throat> Level 1 Authentic Signature 115 na 149.
Tam to dużo ich jest.
Palacz. Dobra, na razie.
Pa.